Witaj. No jest późno, nie skończę tego dzisiaj. Lampy są złożone, ale jeszcze została instalacja na samochodzie. Zobacz, jak to pięknie wygląda. Jest lampa całkowicie, wygląda na czarną prawie, że widać tylko ten LEDowy pasek, LEDową listwę. Poszalałem, nie powiem. Poszedłem krok dalej. Rozmawialiśmy o projektorach biledowych. Jest założony projektor laserowy, mamy laser. Mamy nowe klosze. Ten laser pełni dwie funkcje, bo krótkie i długie. Mamy listwę LEDową, która no, podkreśla linię auta. No i te czarne wnętrze to będzie po prostu bardzo agresywne auto. Sam widzisz, jak to wygląda.